Witajcie, znaki ognia, baran, lew i strzelec. Oto wasze czytanie na październik 2022. Zobaczymy, co was czeka w tym miesiącu. Najpierw sprawdzimy energie ogólne. Zobaczymy, jaki przewodnik prowadzi was w tym miesiącu. Zapytamy o miłość, związki, pieniądze, finanse, pracę, pasję, o zdrowie psychiczne, fizyczne, emocjonalne. A na koniec wyciągniemy afirmację słowa mocy dla Ciebie na październik. Możecie je powtarzać, żeby sobie pomóc podnosić wibracje. I na końcu zapytamy aniołów o odpowiedź na Wasze pytanie. Ta odpowiedź to może być tak albo nie. Możecie już zacząć myśleć o swoim pytaniu, a odpowiedź będzie na koniec tego filmu. Dobrze, znaki ognia. Baran, lew, strzelec. Kto Was prowadzi w tym miesiącu, w październiku 2022? Co się dla Was wydarzy? Oho, mamy. Jest Wasz przewodnik. I mówi, wybierz pokój. Piękne połączenie i synchronizacja. Kolor tej karty jest taki jak kolor sodalitu, kamienia, który wybrałam dla Was intuicyjnie, między innymi jeden z trzech kamieni. Już piękne wiadomości. Dobrze, zobaczmy co dalej. I teraz miłość. To było szybko. Jasna wiadomość będzie, tak myślę. Dobrze, teraz aniołowie obfitości. Oni też szybko się wypowiedzieli. Jeśli chodzi o znaki ognia. Dobrze, a teraz Archanioł Rafael powie nam coś na temat waszego zdrowia. Okej. To nie jest cała wiadomość. Chyba jeszcze jedna karta, bo ta... A, dwie karty nawet, widzicie? Czułam, że ta wiadomość nie jest pełna, ale teraz już mamy wszystko, znaki ognia. Już czuję, że sprawy zdrowotne będą bardzo ważne dla Ciebie w tym miesiącu. To będzie coś, na czym będziecie się skupiać najbardziej. Dobrze, wezmę różdżkę i zaczynamy.
Dobrze. Znaki ognia. Czuję, że wielu z Was nosi w sobie dużo smutku. To uczucie smutku może być z Wami już od dłuższego czasu. Dla niektórych z Was od lat, dla niektórych od niedawna. Bierzcie to, co z Wami rezonuje, bo to jest czytanie kolektywne. Pamiętajcie o tym. I zobaczcie. Wspominałam już o sodalicie. Sodalit ustawiłam intuicyjnie na środku Waszego czytania. On jest bardzo połączony z Waszym przewodnikiem, Paramahansa Yogananda. I Wasz przewodnik mówi: wybierz pokój. Może być tak dla wielu z Was, że ten smutek, który czujecie, jest pokłosiem czegoś, co się wydarzyło i to będzie różnie dla każdego z Was, bo to czytanie kolektywne, tak? To mogło się wydarzyć dawno temu w dzieciństwie, to mogło się wydarzyć 2 miesiące temu, 5 lat temu. Coś, co bardzo Was rozzłościło, czuliście dużo złości, czuliście, że zostaliście potraktowani niesprawiedliwie, byliście skrzywdzeni i to wywoływało w Was dużo gniewu, gniewu do kogoś, gniewu na siebie i potrzebujecie o tym powiedzieć, wyrazić to. I dlatego mamy sodalit. I tutaj czuję, że jeśli nie masz sodalitu, to jeśli to z Tobą rezonuje, to warto taki kamień kupić i popracować z nim. Ale tu nie chodzi o to, że <laughs> kupicie kamień i nagle, wiecie, jak na tych memach, wstawię ten mem tutaj. To nie jest tak z kamieniami. Z kamieniami jest podobnie jak z runami. Przygotowuję film short o runach. Niebawem będę go postować, ale powiem, że runy i kamienie są podobne w ten sposób, że ma się relację z energią kamienia, runy, czy na przykład tak jak z waszymi przewodnikami duchowymi. Z kamieniem można medytować, kłaść na miejsca na ciele, gdzie są czakry na przykład, albo tam, gdzie potrzebujecie, czujecie, że potrzebujecie. I poprzez takie praktyki medytacyjne wtedy możecie łatwiej przepracować pewne rzeczy i szybciej połączyć się ze swoimi przewodnikami duchowymi.
I wasz przewodnik właśnie do tego was zaprasza, żebyście medytowali z sodalitem albo bez, z energią pokoju, żebyście medytowali nad energią pokoju i te medytacje przyniosą wam odpowiedź, co zrobić, żeby w sytuacjach, które są trudne, wybierać pokój, wybierać wyższe wibracje, wybierać siebie. Jak wybierać pokój każdego dnia, żebyś nie czuł, że twoje życie jest pełne chaosu, bo to jest wybór na poziomie energetycznym, mam na myśli. I tutaj też chodzi o to, żeby zacząć mówić o swojej prawdzie, bo ta sytuacja z przeszłości, która wywołała wiele gniewu i smutku, też dotyczyła tego, że ktoś zachowywał się nie w porządku, niektórzy z was byli bardzo skrzywdzeni, zaniedbani, mówiąc łagodnie, mogła być agresja, ale wtedy, kiedy to się działo, też nie mówiliście o swojej prawdzie, ani sobie, ani nikomu innemu. To nie o to chodzi, że jesteście winni, absolutnie nie, ale mamy w sobie energetyczne wibracje i blokada mówienia o swojej prawdzie prowadzi do tego, że było jeszcze więcej cierpienia. I czuliście złość nie tylko na tę osobę, ale też na siebie, że nie potrafiliście siebie obronić. Odpuśćcie to, wybierzcie pokój. I warto zająć się tymi emocjami pod spodem dla tych z Was, którzy jeszcze czują smutek i złość, bo jeśli nie przepracujecie tych emocji, to to może potem rzutować nawet na wasze zdrowie fizyczne. I czas już, wybierając pokój, odpuścić stare żale, przebaczyć. To nie znaczy, że akceptujemy to działanie, ale przebaczyć dla siebie i żeby też zobaczyć, co było we mnie niskowibracyjnego, co mogło dać sprzyjające warunki do tego, że takie coś wydarzyło się w twoim życiu. Absolutnie tutaj nikt nie jest winny, że miałaś niskie wibracje, to jesteś winna, nie. Chodzi o to, żeby zobaczyć, co się stało, zobaczyć, jakie emocje wtedy były i poczuć poprzez połączenie z energią spokoju i z twoim przewodnikiem, jaka transformacja pomoże mi uniknąć takich sytuacji w przyszłości. Ta osoba, która was skrzywdziła, w jakimś stopniu jest dla was lustrem i warto zajrzeć, przyjrzeć się temu, ze spokojem, wybrać pokój i przepracować to, bo wtedy będziecie mieli dostęp do zupełnie innej energii. Chodzi tutaj o refleksję, lustro. Ta osoba coś miała ci pokazać, jaki masz obraz siebie. Dlaczego pozwalasz takim ludziom być w twoim życiu, pozwalasz im się krzywdzić, bo na poziomie energetycznym to zawsze jest wybór. To jest ciężka lekcja dla wielu z was, ale to już jest koniec. Wy już jesteście na etapie zrozumienia tego wszystkiego i teraz to jest bardzo ważny czas, żebyście wybrali pokój, odpuścili złość i przebaczyli. Nie chodzi tutaj, tak jak mówiłam, o to, że przebaczacie, bo to było ok. Nie. Przebaczacie po to, żeby odpuścić, zobaczyć, jaka była lekcja i wejść w nową, piękną rzeczywistość. I właśnie to będziecie robić w październiku, integrować bardzo ciężką lekcję życiową albo kilka, bo tutaj są bardzo silne energie, ale pamiętajcie, wybierzcie pokój, wybierzcie wibrację pokoju, miłości, a nie wibrację ofiary, wibrację strachu. Praktykujcie wdzięczność. Wdzięczność jest tak piękną wibracją jak miłość przecież. I te doświadczenia, bądź to doświadczenie dają Ci narzędzia do tego, żeby podwyższyć swoje wibracje. Jeśli chodzi o miłość, to już trochę zaczynałam o tym mówić. Wielu z Was było skrzywdzonych przez partnera, partnerkę, kogoś z rodziny. Bierzcie to, co z Wami rezonuje. I teraz w końcu w październiku rozumiecie, co to była za lekcja, jakie macie schematy w życiu miłosnym, w relacjach. Teraz to zauważacie, przepuszczacie przez siebie, bo zrozumienie to jest za mało i dzięki temu przechodzicie do innej rzeczywistości miłosnej. Ta karta mówi: lubię cię. Ktoś chce pójść z tobą na randkę, flirt, dobry czas. Także dla wielu z was czuję, że ten koniec jest początkiem, tak? Koniec tego doświadczenia przeszłego jest początkiem nowego. Dla każdego timing będzie trochę inny, bo to jest czytanie kolektywne. Pamiętajcie o tym. Ale ta karta sugeruje, że jest duża szansa na to, że poznacie kogoś nowego w miłości, kto chce flirtować, bawić się, poznać się, zabrać cię na randkę Może na kolację, tutaj usłyszałam dla niektórych, ale jakakolwiek to nie będzie randka, to oni chcą pójść na nią z tobą. I widzę, że ten etap, na którym jesteście w życiu miłosnym w październiku, to jest jak światełko na końcu tunelu, już widzicie światło. I najważniejsze jest światło, które macie w sobie. Nauczcie się świecić własnym światłem z serca i odganiać swoje wewnętrzne cienie, a raczej je integrować. Jeżeli potrzebujecie zintegrować swój wewnętrzny cień, to na moim kanale jest taka medytacja. Jeśli to z Wami rezonuje, to zapraszam. I czuję też, że medytacja pracy z wewnętrznym dzieckiem bardzo może Wam pomóc, jeżeli coś się wydarzyło w dzieciństwie. Zapraszam, jeśli to z Wami rezonuje. Ale tak, w październiku na pewno macie przełom, wychodzicie z toksycznych schematów w związkach, jakie by to związki nie były. Teraz porozmawiajmy o pracy. Praca nie będzie dominować nad Wami w październiku, tak jak to było w poprzednich miesiącach, bo czuję, że niektórzy z Was pracowali bardzo, bardzo ciężko, więc Wasza sytuacja zdrowotna może troszkę się pogorszyć, ale o tym za chwilę, bo teraz mówimy o pracy. Masz kartę datków i pracy charytatywnej. Oddawaj z radością organizacjom i ludziom, którzy wspierają Cię i inspirują duchowo. I wiedz, że Twoja szczodrość będzie Ci zwrócona na wiele cudownych sposobów. Czas, rzeczy, pieniądze i inne rzeczy, które oddasz, zapewnią pozytywną multiplikację energii. Wow! Wielu z Was pracowało bardzo, bardzo ciężko w poprzednich miesiącach, a teraz jest czas na to, żeby zrobić sobie trochę wolnego, może nie cały miesiąc, no może niektórzy, <laughs> ale zróbcie sobie wolne, a jeśli chcecie coś robić, bo wielu z Was to są ludzie akcji, tak, znaki ognia, energia męska, energia działania, to jest wasza energia, znaki ognia, więc macie problemy z tym, żeby tylko być czasem, <laughs> ale jeżeli chodzi o robienie, to może nie pracujcie aż tyle, tylko pomóżcie komuś, zróbcie jakąś pracę charytatywną, na przykład pojedźcie do schroniska, pomóżcie tam w opiece nad pieskami. Zróbcie coś dla ludzi w waszym sąsiedztwie. Zróbcie cokolwiek z wami rezonuje, co będzie jakąś pomocą, która sprawi, że inni ludzie będą szczęśliwi i wy będziecie szczęśliwi, a to energetycznie odblokuje wam energię w pracy. Jeżeli na przykład szukaliście pracy i nie możecie znaleźć od wielu miesięcy, to to się może zmienić poprzez tę pomoc. Jeżeli pracowaliście za dużo, a teraz nic i macie problem z utrzymaniem balansu między pracą a odpoczynkiem i takie zdystansowanie się do pracy, jakaś praca charytatywna też energetycznie może Wam pomóc to zbalansować, tak? Pamiętajcie, w październiku nie stawiajcie pracy na pierwszym miejscu. Wiadomo, że wszyscy potrzebujemy zarabiać, płacić rachunki i tak dalej, ale chodzi o to, żeby się tak nie stresować w październiku pracą, jak to było poprzednio. A skąd wiem, że tak było? Bo mamy trzy karty od Archanioła Rafaela i tutaj jest pierwsza karta, która mówi o stresie i ten stres wpływa na wasze zdrowie i jesteście teraz bardzo zmęczeni. Odpocznijcie. Dla niektórych z was mogą być jakieś problemy zdrowotne, nie jakieś ogromne. Dla większości z was widzę górną część ciała, głowę. Gardło, nos, głowa, czaszka, czoło, widzę uszy, szyja, to już mówiłam, tak, więc tutaj wszystko w okolicy tych górnych czakr, czyli gardła, czakra trzeciego oka i czakra korony, tak? Te trzy czakry będą bardzo aktywne wtedy, kiedy będziesz uwalniać te emocje, o których mówiłam, smutek i gniew, więc skup się na tych czakrach i na swoim zdrowiu, ponieważ przechodzisz bardzo silną transformację energetyczną, a twoje ciało już jest bardzo zmęczone po poprzednich miesiącach, także zadbajcie o siebie, ważne. Archanioł Rafael mówi: odpuść stresującą sytuację, tak? Poproście Archanioła Rafaela, jeśli to z wami rezonuje, żeby dał wam odwagę na to, żeby zadbać o siebie. I tutaj mówię do pracoholików, którzy nie potrafią zbalansować pracy z życiem. Wiem, że niektóre profesje nie dają pola do tego, żeby to zbalansować, ale dla twojego dobra twój przewodnik i Archanioł Rafael proszą cię, żebyś jednak się nad tym pochylił.
I miał odwagę czasem odmówić pracy i mówić: nie, nie będę dzisiaj siedzieć 14 godzin, potrzebuję odpocząć, jak odpocznę, będę pracował lepiej na przykład. Więc już czas nauczyć się mieć też czas dla siebie i odpoczywać nie tylko wtedy, kiedy już się poważnie rozchorujemy. I chodzi tutaj o naprawdę odpoczynek. Nie leżenie i robienie postów na Facebooka firmowego, nie. Trzeba odpocząć, tak? Archanioł Rafael też prosi cię o to, żebyś był optymistyczny, jeśli chodzi o twoje zdrowie. Widzę, że niektórzy z was będą konsultować się z lekarzami, no bo tak jak mówiłam, ciało będzie zmęczone, może coś tam być. O, ale słyszę, że to też, to może być o tobie, to może być twoje dziecko lub twój zwierzak. Ale kluczem jest to, żeby pozostawać pozytywnym. Archaniele Rafaelu, dziękuję za to, że pomagasz mi być optymistycznym, co wspiera moje zdrowie. Tak, zostawcie stres poza sobą. Medytujcie. Medytujcie z sodalitem, medytujcie w energii pokoju. I wtedy w tej energii spróbujcie wyobrazić sobie, jak pracujecie. Jak to by było, gdyby energia pokoju była z wami w pracy, tak? Odpuśćcie kontrolę. Znaki ognia mają czasem problem z odpuszczeniem kontroli, lubicie wiedzieć, co się dzieje i wszystko organizować, ale czas jest odpuścić, być optymistycznym, mieć wiarę i pozwolić energii pokoju zbalansować wasze życie, zwłaszcza jeśli chodzi o pracę, ale o miłość też. Słyszę, że niektórzy z was bardzo skorzystają na tym, że będą świadomie oddychać. Mam taką medytację na moim kanale, jeśli to z wami rezonuje, to zapraszam na nią, link będzie na dole w opisie. Ale tak, czas nauczyć się, jak radzić sobie ze stresem w bardziej zbalansowany sposób niż wyrzucanie emocji gwałtowne. I w tym ta optymistyczność i wdzięczność Wam pomogą. Dla tych z Was, którzy będą troszkę odwiedzać lekarzy i coś tam się będzie dziać, to mam też wiadomość, zmieńcie lekarza. Archaniele Rafaelu, dziękuję za to, że prowadzisz mnie do najlepszego lekarza w mojej sytuacji.
To może być o Twoim zdrowiu fizycznym, ale nie tylko, może być o emocjonalnym. Mamy tutaj sodalit, jego energia jest bardzo silna, on pomaga na depresję też. Jeśli czujesz, że Twój lekarz albo terapeuta nie daje Ci tego, czego potrzebujesz, takich rezultatów, poczucia bezpieczeństwa. Jeżeli wstydzicie się zmienić lekarza, to proszę zróbcie to, bo tutaj jest potrzebne nowe podejście, tak? To jest jakiś temat dla Was w październiku. Inne podejście do zdrowia, inne podejście do związków, inne podejście do pracy, inne podejście do stresu, tak? I to inne podejście czym jest? Wybieraniem pokoju. Tak, dokładnie. Wybieranie pokoju jest odpowiedzią na wszystkie te rzeczy, które będą się dziać w październiku i nie tylko, bo dalej też, prawda? Bo to jest bardzo cenna lekcja. Jak wybrać pokój? Czasem jest bardzo ciężko wybrać pokój, ale wasz przewodnik mówi: wybierz pokój, a twoje życie się przetransformuje. Wow! Piękne, piękne czytanie, intensywny miesiąc przed wami. Zrobiłam już 3 czytania razem z tym i październik będzie intensywny, pełen transformacji. Wielu z nas rozpocznie nową ścieżkę w życiu i wy też, znaki ognia. Baran, lew i strzelec. Zobaczmy, jaką mamy dla Was afirmację na październik 2022. Te słowa mogą Wam pomóc w ciężkich momentach albo nabrać pewności siebie. Zobaczymy, co to będzie. Tutaj więcej o zdrowiu. Tak jak mówiłam na początku czytania, zdrowie będzie głównym tematem dla Was w październiku i o tym też mówi Wasza afirmacja. Widzę siebie młodą bez względu na wiek. Promieniuję wdziękiem i światłem. Jestem piękna i zdrowa. Wow, mówiłam coś w trakcie czytania o tym, żeby nauczyć się świecić swoim wewnętrznym światłem i wewnętrznym pokojem. Teraz dodaję tą drugą część. Tak, także widzę siebie młodą, bez względu na wiek. Promieniuję wdziękiem i światłem. Jestem piękna i zdrowa. Piękna afirmacja. Świećcie wewnętrznym światłem, znaki ognia. Warto afirmować i zadbać o siebie. Czy macie już pytanie do aniołów, na które można odpowiedzieć tak lub nie? Jeśli nie, to pomyślcie o nim, bo za chwilkę zapytamy aniołów o odpowiedź.
Zobaczymy, czy tak, czy nie. Jeśli jeszcze nie macie pytania, to zatrzymajcie film. Jeśli macie już swoje pytanie, skupcie się na nim. Połączcie się ze swoją intuicją. Weźcie głęboki wdech. Połączcie się ze swoją intuicją. Poczujcie, która karta ma waszą odpowiedź. Jeśli potrzebujesz więcej czasu, zatrzymaj film. Ok, zobaczmy. Pierwsza karta to nie i druga karta to tak. Znaki ognia. Jeśli to z wami rezonuje, to proszę polubcie film, zasubskrybujcie mój kanał, znajdźcie mnie na Facebooku i Instagramie. W ten sposób wzbogacacie naszą pozytywną społeczność. Wstawiam na social media dodatkowe materiały o astrologii, energiach. Zawsze fajnie jest na to popatrzeć, dowiedzieć się czegoś. Jeśli do nas dołączycie, to macie szansę wygrać prywatne czytanie ze mną. Jeśli natomiast chcecie kupić takie czytanie, to też jest taka możliwość. Zapraszam do kontaktu mailowego i znajdziemy coś tylko dla Ciebie. Znaki ognia. Jeśli chcecie zaopiekować się swoim wewnętrznym dzieckiem i lub zintegrować swoją stronę cienia, to zapraszam na medytacje, o których wspominałam. Są tutaj na ekranie. Zapraszam do oglądania. Znaki ognia. Baran, lew, strzelec. Dziękuję za to, że oglądaliście i wysyłam Wam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.